W tym filmie pokażę, w jaki sposób zdemontować tylne koło w Burgmanie K trzy. Żeby je odkręcić, no trzeba się troszeczkę niestety napracować. Najpierw musimy dostać się pod spód do tłumnika, gdzie przy kolektorze znajdują się dwie śruby, które musimy odkręcić. W dalszej kolejności musimy odkręcić tłumnik, który umocowany jest w tym miejscu i w tym miejscu na dwóch śrubach. Po odkręceniu wszystkich śrub możemy zdjąć już tłumnik. Wracamy trzy kolejne śruby. W tym miejscu, w tym i tu pod spodem. I zdejmujemy mocowanie tłumnika. W tej chwili mamy już swobodny dostęp do koła. Wystarczy odkręcić te trzy śruby i można zdjąć koło. Oczywiście wcześniej trzeba zaciągnąć hamulec ręczny. I możemy zdjąć swobodnie koło.
Jak widać, koło zostało już przykręcone. Przykręcony został również wspornik tłumnika. Yy, wcześniej oczywiście wymieniłem ogumienie na obu kołach, założyłem nowe gumy firmy Bridgestone i mogę zakończyć w tej chwili montaż już yy, koła tłumnika. Producent skutera w specyfikacji podaje, że śruby mocujące yy, zawieszenie tłumnika ta, ta i tu przykręcamy z siłą pięćdziesiąt niutonometrów. To samo trzy śruby koła należy przykręcić z siłą pięćdziesiąt niutonometrów. W tej chwili pozostało już mi tylko zamontować tłumnik. Yy, wcześniej jeszcze muszę wymienić uszczelkę tłumnika, która znajduje się na połączeniu kolektor rura wydechowa.